Witam serdecznie. Z tej strony Daniel Kosakowski ze Świetlicy w Maksymilianowie. Dzisiaj mamy propozycję dla najmłodszych dzieci. Mianowicie w prosty sposób namalujemy obraz. W tym przypadku będzie to drzewo. Serdecznie zapraszam. Naszą pracę rozpoczynamy od zrobienia tła i to tło będziemy robić gąbką. Namaczamy gąbkę w farbie i zrobiliśmy tutaj niebo, a teraz bierzemy zieloną farbę i robimy tło. Mamy gotowe tło i teraz przystępujemy do namalowania drzewa. Teraz używając patyczków higienicznych będziemy robić koronę drzewa. Nakładamy odrobinę farby i delikatnie nakładamy.
Korona drzewa już jest gotowa. Teraz przy użyciu pojedynczego patyczka robimy takie punkciki na trawie, które będą naszymi kwiatkami. A teraz tutaj użyjemy trzech patyczków i kolorem czerwonym przyozdobimy koronę. Jeszcze tutaj drobne poprawki i mamy gotową pracę. Bardzo dziękujemy za dzisiejsze zajęcia i zapraszamy na kolejny filmik.